Cześć, ja jestem Sajmon Index, a to jest kolejny odcinek z gry Brawl Stars. A więc tak, w dzisiejszym odcinku planuję sobie pograć po prostu gierki. Jak można zauważyć, mam bardzo dużo skrzynek nabitych już. Już 100 zwykłych boxów i 11 big boxów. Oraz tutaj mamy jednego megaboxa, ale tego jeszcze nie będziemy otwierać dzisiaj, jakby co. Więc dobra, więc może zacznijmy sobie, zagrajmy sobie w eliminację. Bo czemu by nie? No i gram sobie Rico, w ogóle dzisiaj sobie kupiłem skina do Rico. I ten skin nie jest taki zły. No dobra. Ja bym się tutaj trochę podekspił na tych Power Cube'ach. No i dobra. I chyba tego typa też zabiję. Jednak nie. Oj, on mnie zabił. Co za typ. Niemiły. To jest gorsze od podwalania killi normalnie. Kiedy prawie zabijasz typa, a on jakimś cudem to przeżywa. O, Power Cubesy się ładnie pojawiają. Dobra, ja bym sobie skoczył tutaj. Dobrze. Tylko że ja w ogóle nie zadałem obrażeń bossowi. No co tak ten typ się na mnie fokusuje? No. Zastanowiłbym się nad swoim sensem życia. Dobrze. Dobrze, nie jest źle. Daję radę. Jak to nawet sama gra twierdzi. O, dobrze jest. O, jest maczele jeszcze. Dziwne bardzo. Okej. Chyba będzie drugie miejsce. Chciałem jeszcze ultem dobić, ale jest dobre bardzo miejsce. Cieszę się. No i dobra, mamy gwiezdny żeton. No i cóż. Zagrajmy sobie może Poco w zadymę. Ten odcinek robię tak po prostu sobie, żeby był. Żeby coś wrzucić. No i dobra, mamy Franka w teamie, ale oni mają Bibi, czyli dobrą bardzo kontrę na Franka, ale ja też mam Poco. I chyba oni mają Awka. Dobra, jednak nie, ale o, jak mi się dają ładnie. Potekspić oni. No i co to było? Czy ten Dynamike chciał coś osiągnąć? Bo mi się wydaje, że nie. Może chciał, ale nie wyszło mu. Oj. Gdybym miał tego nowego Star Powera, to by bardzo ładnie to poszło, ale nie mam. <laughs> Dobrze. W sumie nie tak źle idzie. Na razie jakoś oni nie za dobrze grają. Bynajmniej dają się łatwo robić. O, o to mi chodzi. No i co on tam minę musiał zdziałać? No? Kolejny raz nie trafił. Dobrze, on tam coś rozwalił. Dobra. Syk, piękna rameczka. Dobrze. Teraz albo gramy na obronę, albo gramy, żeby wykończyć ich. Chociaż... Oj, ten Frank trochę to zwalił, chociaż nie tak źle idzie. Oj! Taki trochę niecelny strzał, bym powiedział. Dobrze, dobrze, wygraliśmy to chyba. Chociaż jeszcze nic nie jest pewne. Oj, jednak nie. Jednak nie wygraliśmy jeszcze. Dobra. Ale nie taki zły mecz. Ta szelka będzie coś tam chciała osiągnąć, no i osiąga poniekąd. Nie, nie, nie opłaca mi się używać ulta, bo tak. Dobrze. Ładna obrona, ale... Czy nam to się uda? Powinno. Ajaj. Prawie. A nie, nie ma szans, nie ma szans, nie trafią. Dobrze jest. Bo już myślałem, że ten Frank trafi. Że samobójczą bramkę walnie, ale... Dobrze, cywilizowany był. I dostałem gwiazdę gry, więc naprawdę nie tak źle idzie na tym odcinku. No i co, zagrajmy może jeszcze... A, solo sobie zagrajmy. Tylko czym tutaj mogę zagrać? Czymś dobrym. Dobra. 8-bitem sobie zagrajmy. No, naprawdę dzisiaj ładne winy lecą. Okej. 8-bit ma to do siebie, że on jest wolny bardzo jednak. No i niestety, z racji tego, że jest wolny, łatwo można na nim sobie ulta ponabijać. W tym taki Gene może łatwo bardzo, chociaż jakbym miał trochę cela, to by było reszta, ale z racji tego, że nie mam cela, no to... Dobrze, nie wiem, co ten typ chciał osiągnąć. W sumie mógłbym z nim zawalczyć, ale lepiej nie.
Naprawdę lepiej nie. Jak mówiłem, w sumie nie do końca mówiłem, ale na poprzednim odcinku mówiłem, że w środę będzie live 12 godziny, więc trzeba być. O. W sumie ja taką pętlę bym może mógł porobić jakoś, ale lepiej niech nie ryzykuję. Ojej, właśnie takim czymś myślałem, że ona takie coś będzie starała się zrobić. No więc dobra, o, tam mamy awka. Dobra. Sobie tak na chwilę pokampię się. Dobrze jest. Oj, ten dżin ma jakieś... No, że tak powiem, trochę zmarnował na mnie ulta, bo łatwiej mógł mnie zabić, no ale... Dobrze. Więc... Cóż. Więc to by było na tyle w tym króciutkim odcinku. Otworzymy sobie skrzyneczkę, bo czemu by nie. No i dobra, fajne nagrody, więc ja się z wami żegnam, więc papa, cześć, papa.